Siemano, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Cyfer, to jest kolejny materiał na moim kanale i witam was bardzo serdecznie. Zaczynamy już rozgryweczkę, słuchajcie, w Minecraft U H C. Dzisiaj zostały dodane nowe zbroje do Minecrafta. Zbroja z Blackstone'a, z Emeraldu, yy, zbroja z Obsydianu i coś tam jeszcze w każdym razie. Yy, plus są dzisiaj włączone też specjalne miecze, jak i są włączone, słuchajcie, specjalne kilofy. Po to, żeby się wszystko tutaj nam ładnie porobiło, powiedzmy. Yy, nie ma za to dzisiaj szafirowego yy, miecza, jest szafirowy kilof, chciałem tylko powiedzieć dla wszystkich tutaj, żeby od razu, czy tam ametystowy, przepraszam, ametystowy. Jest oczywiście kilof włączony. Ja sobie na starcie bym chciał trochę jedzenia może, tylko na, nadal kurde slow falling mamy włączony, więc fajnie było, jakby został wyłączony, bo chciałbym jedzenie. Dobra, mamy, super. Więc możemy imo teraz lecieć sobie, słuchajcie, gdzieś pozbierać kolejne przedmioty. Ja wam na starcie przypominam o łapy w górę i subskrypcji na tym kanale, jeśli lubicie codzienne odcineczki i chcecie, żeby one dalej były codziennie, więc myślę, że warto sobie tutaj walnąć. No i generalnie co? Dzisiaj, jak powiedziałem, są dodane specjalne zbroje do Minecrafta. Możecie zaproponować, jakie kolejne itemy mają być dodane do Minecrafta i co byście chcieli obejrzeć w najbliższym czasie. Dodam, że jest to odcinek podczas nagrań tutaj zapasów materiałów na dłuższy troszeczkę czas, więc siema, ale czytam dalej komentarze, więc nie przejmujcie się tym absolutnie. No i przypominam o subskrypcji kanału, bo prawdopodobnie teraz jest coś koło ośmiuset, może tysiąca, jeśli nam dopasiło, szczerze mówiąc, więc mam nadzieję, że już subskrypcja, słuchajcie, z dzwoneczkiem tutaj jest, ponieważ lecimy po tysiąc subskrypcji w jak najszybszym tempie. Yy, Okej, dobra, w każdym razie, to jest nieważne. Mamy tutaj fajną grotę z tego, co widzę za nami. Mamy też dzisiaj włączony stalowy set, słuchajcie, stalowy set, stalowy kilof, w ogóle dużo rzeczy jest włączonych. Yy, ja myślę, że będę dzisiaj szedł bezpośrednio może w stal pod względem zbroi. Yy, chciałbym troszeczkę może mu podkraść tego żelaza, dobra, jest tutaj, cyk. I musiałbym zrobić sobie jeszcze siekierkę. No plus jakieś jedzenie na pewno by mi się przydało, yy, więc cóż mogę powiedzieć, muszę z tym wszystkim sobie pograć. Ja was oczywiście jeszcze zapraszam na kanał główny, czyli kanał Cyfer, słuchajcie, gdzie jest sto dziewięćdziesiąt tysięcy subskrypcji, przypominam, yy, bo myślę, że warto tam po prostu wpaść, zostawić subka, jeśli mm, chcecie mnie tutaj śledzić na jakimś większym gronie social mediów czy coś takiego, to na pewno warto. A i warto wpaść na Twitch T V łamane cyferkowy, gdzie na żywo nagrywamy takie odcinki właśnie z dużym gronem tutaj ludzi. Póki co nagrywamy na żywo, niedługo może jakieś off-streamowe nagrywki, słuchajcie, ale póki co wykorzystuję, że tak powiem, sobie pozytywną energię, którą zbieram na streamy specjalnie, żeby nagrać dla was jak najlepsze materiały. A jeśli byliście na którymś ze streamów, właśnie możecie napisać w komentarzu lub, nie wiem, na czacie z premiery możecie napisać, jak wam dziadek leci. O, bo prawdopodobnie ten odcinek, jak wszystkie poprzednie, jest też na premierze, więc dzień dobry, witam, ja się teraz lepiej zbiorę i ruszę gdzieś przed siebie, bo marnuję czas, a mógłbym na przykład teraz squidy ciupać i mieć blackstone'owe rzeczy, bo dzisiaj jest też blackstone'owy set włączony, który jest, słuchajcie, specjalnym suwenirem, nie, suwenir to jest pamiątka, specjalnym przedmiotem, który nie był nigdy wcześniej, a został włączony specjalnie na dzisiaj. Blackstone'owe itemy to są itemy chainowe z efektem Protection dwa, Fire Resistance dwa, także myślę, że są całkiem spoko, jeśli chodzi o walkę z ludźmi z Fire Aspektem, to plus są jakimś tam awaryjnym setem, jeśli nic kompletnie ci się nie uda zrobić. Aczkolwiek dzisiaj myślę, że bez problemu zrobimy sobie set stalowy. Dobra, jest piękny cave. Walił, szczerze mówiąc, to te squidy, tak, nawet walił je tam szczerze. Ja muszę czym prędzej zdobyć dzisiaj jak największą ilość przedmiotów. Mamy naprawdę mało czasu, bo dwadzieścia minut do startu.
To jest tak, myślę, optymalna ilość czasu, szczerze mówiąc, żeby pokraftować sobie jakieś seciory. Plus U H C startuje oczywiście w momencie, jak zaczniemy walkę. Dzisiaj skład jest całkiem spory, że tak powiem. Poza tym była jeden dzień przerwy. Możecie też proponować oczywiście kolejne przedmioty, jakie mają być dodane w dużym tutaj jakimś gronie, bo dzisiaj, jak wspomniałem, są dodane zbrojki, czyli całe seciory i tak dalej, za które możecie oczywiście podziękować Dadziowi, ponieważ Dadziu zrobił dla nas teksturki wszystkich tych przedmiotów, więc myślę, że warto mu tam, kurczę blado, jakimś, wiecie, serduszkiem w komentarzu podziękować. A i możecie zaproponować kolejne przedmioty, jakie byście chcieli. Ja dodam od siebie, że mamy gotowe łuki, y, chyba topory, siekiery, coś takiego, y, plus mamy jeszcze hamery, więc możecie generalnie proponować, co z tego byście chcieli obejrzeć w kolejnym odcinku. Z Minecraft U H C Custom Craftings czy coś takiego. Ja wam przypominam, że są itemy, które sami robimy y, przez plugin specjalny i przez y, resource packi, tak, żeby każdy wiedział, jak to w sobie, sobie działa. Ym, nawiasem mówiąc, myślę, że niedługo może jakiś na głównym kanale pojawi się poradnik co do tego, bo mam teraz troszeczkę więcej czasu dla kanału głównego na robienie materiałów takich bardziej zawiłych, a myślę, że to akurat przydałoby się dosyć sensownie wyjaśnić w dłuższym jakimś materiale, więc tutaj raczej tego nie wyjaśnię, ale tak no, w skrócie zamykam się i idę kopać chyba diamenty, bo mam już w końcu stalowy kilof. Okej, dzisiaj miałem wyjątkowo farta, bo jest tutaj jaskinia, jest do obsydianu. Ja myślę, że jeżeli da radę, to nawet zrobię sobie, czy możesz dołączyć? Myślę, że tak, jeśli user ci pozwoli, Dadziu. To jest właśnie nasz resource packer, słuchajcie, pozdrawiam cię, Dadziu, bardzo serdecznie. Generalnie myślę sobie, że tak, możemy dzisiaj zrobić obsydianowy secior, jeżeli tylko dopasi nam szczęście i znajdziemy wystarczająco diamentów. No, tylko warunkiem tegoż oczywiście, słuchajcie, znalezienie diamentów, które mam nadzieję, że gdzieś tutaj są, szczerze. Nie sprawdzałem natomiast, czy są bagna gdzieś, bo to, to by nam pewnie wjechała metoda grafowa, tak, tego słynnego rosyjskiego naukowca, słuchajcie. Metoda grafowa na otrzymywanie diamentów z bagien. Dokładnie, nie wiem, znacie tą metodę, czy nie znacie? W ogóle ostatnio widziałem ten autorski chyba film, z którego Graf materiał swój zaczerpnął, tak swoją drogą. Poza tym, trzeba by dzisiaj jakąś informację o sobie dać. Co by tutaj dzisiaj dorzucić? Czy są jakieś propozycje? Może czat na Twitchu ma jakąś propozycję informacji do odcinka, coś o sobie, bo ja oczywiście coś o sobie wspominam, słuchajcie. Ym, no nie wiem, wiek był, kolor był, serial był. Hmm, myślę sobie, co, o czym by można tutaj porozmawiać? O, może top trzy gier, słuchajcie, ja dzisiaj wy-, wymienię moje top trzy gier, powiedzmy, wy możecie w komentarzach napisać, jakie jest wasze top trzy gier. Y, moją topką to jest tak, y, Minecraft, C S G O i w sumie The Binding of Isaac, Afterbirth, Rebirth, y, Repridence i wszystkie inne nazwy dodatków, jakie tylko są możliwe, y, naraz. Diamenty, pokczam. Także możecie napisać w komentarzu, słuchajcie, jakie są wasze ulubione gierki, w jakie się najchętniej zagrywacie. Jeszcze okazjonalnie gram <clears throat> w Lola. Yy, ale tym się może lepiej nie chwalić, bo kto gra w Lola, yy, ten, ten, ten spoko ziomek na pewno jest, a, ale ma gorszy humor czasami, bo, bo idzie strasznie rage'ować w tej grze. Dobra, gaz, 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 że tak powiem, cytując tutaj pewną piosenkę.
Yy, troszeczkę. Yy, musimy zrobić sobie czym prędzej, słuchajcie, kilof typu rubinowego, ponieważ rubinowy kilof ma w sobie fortunkę jeden i jest w sumie szybszy lekko od poprzedniego naszego kilofa, więc biorąc pod uwagę, że tak szybko znaleźliśmy pierwsze diamenty, będzie on najlepszym dla nas wyborem. Patrząc na to, że mamy dziesięć, piętnaście minut jeszcze, w sumie to nie jest aż tak źle, jak się spodziewałem, yy, ale w tym czasie chciałbym nakopać sobie ten obsydian. Po co mi obsydian? Na obsydianowy set oczywiście, bo obsydianowe rzeczy też dodaliśmy do Minecraft, yy, które można na spokojnie zrobić poprzez połączenie sobie rzeczy diamentowych, nowych, niezużytych ani trochę, w, ko w kowadle, nie w kowadle, w smithing table przy użyciu obsydianu właśnie diamentowe rzeczy ulepszamy do Protection jeden, Unbreaking trzy. Także myślę, że to są fajne dosyć przedmioty. Czy miecz obsydianowy jest włączony? O to jest pytanie. Okej, miecz obsydianowy włączam oficjalnie, bo myślę, że będzie całkiem spoko, jak go sobie włączymy też przy okazji. On ma jeszcze na sobie starą teksturę obsydianu, ponieważ mamy dwie teksturki obsydianu, słuchajcie, czyli starą i nową. Nowa jest na całej zbrojce, a póki co niestety mieczyk ma starą teksturę, nie dostał on tutaj aktualizacji do nowej wersji, ale prawdopodobnie bardziej fioletową teksturę za jakiś czas sobie on otrzyma. No oczywiście jeśli ładnie poprosimy Dadzia. Dadziu, Pepo, please. Tak, wiesz, dla widzów zrobisz, dla widzów zrobisz, Dadziu, proszę cię. Da, Dadziu, odpowiedz mi na czacie, czy zrobisz dla widzów? <laughs> Czy dla widzów warto, czy dla, nie warto robić nic, nie, nie warto robić dla widzów. Widzowie są kochani, prawda widzowie? Lecimy w końcu po tysiąc subskryberów. Zrobisz! No i Dadziu to jest człowiek! Mój człowiek, widzowie, mój człowiek to jest! <laughs> Haha. Holy damn! Dobra, znalazłem jakąś godną mojej uwagi jaskinię. Czy są tu jakieś diamenty? Nie widzę póki co na powierzchni ich, ale mamy na pewno żelazo. Żelazo, które się przyda na stal, bo w ostateczności możemy zrobić sobie, słuchajcie, rzeczy ze stali. Myślę, że będą one też całkiem spoko w każdym razie. Dobra, rozleję sobie tutaj wodę, żeby szybciej przejść. Jest to jak najbardziej zacna jaskinia, słuchajcie. Także ja bym sobie tutaj może trochę poczyścił z tej lawy, żeby, kurczę, ladę wszystko porobić. Lawa bije, co ty gadasz, Daciu? Mnie na przykład lawa nie bije, bo mam fire resistance, także chyba ktoś dołączył troszeczkę później od pozostałych graczy, tak Pepo. Hmm. Ale okej, mamy tutaj też, słuchajcie, yy, drugą rzecz, którą fajnie zbiera, czyli lapis, bo lapisowa zbroja też istnieje. Jest ona jednakowoż trochę gorsza od rubinowej, to jest, przepraszam, szafirowa, to jest lapisowa, nie ma lapisowych itemów, są szafirowe. Szafir robi się właśnie przy użyciu lapisu. Mm, że tak powiem, chciałem tchnąć życie troszeczkę w te rudy minecraftowe, żeby były one w jakimś większym stopniu użyteczne. Plus słyszę tutaj, kurczę blady, wodę gdzieś z tej strony. Czy tutaj jest jakiś następny cave? Oto jest moje pytanie. Fajnie by było znaleźć może kolejnego cave'a, bo kurczę blady to oznacza większa szansa na prze przeczesanie otwartego terenu. I słyszę to gdzieś z tej strony, dokładnie, dobrze trafiłem. Złoto, pokczam, pierwsze moje złoto w dzisiejszym odcinku. Także dzisiaj coś mi nie dopasiło. Diaksów brak, jak widzę na razie. I jest nasza woda. Także może ja się przejdę tym cave'em i może uda mi się jeszcze jakieś diamenty znaleźć. Chociaż widzę, że tu jakiś kurczę huncwot łazi mi po jaskini. Więc to nie będzie dzień dobry, Garbolunio, siemano, co tam? Ja, ja tutaj, człowieku, ja tylko złoto zbieram, nie? To nic tego jest, dobra. <laughs> Trochę mu podebrałem, pokczam. Dobra, to ja idę w swoją stronę, on niech pójdzie w swoją stronę i będziemy po prostu kwita i będziemy sobie obaj kopać.
Okej, moje sprytne oczko dostrzegło złoto ukryte pod lawą, więc mogę skorzystać z tego. Jest dużo graczy dookoła, więc muszę się tutaj, że tak powiem, sprężać ze zebraniem tego. Złote jabłka na pewno nam dzisiaj trochę pomogą tutaj w przeżywalności, bo graczy jest dużo, więc myślę, że będzie dosyć wa wartko, że tak powiem, z, wal z walką, <laughs> wartko, chyżo i w ogóle. Jezu, uwielbiam takie sformułowania. Ale w każdym razie, ja będę inwestował dzisiaj prawdopodobnie w obsydianowy mieczyk, tak myślę sobie, jeśli uda mi się tylko znaleźć jakieś diamenty, bo póki co poza tamtymi diamentami nie znalazłem ani jednej sztuki, więc to nie jest za dobry trop, biorąc pod uwagę, że kurczę, kopię już całkiem sporo czasu i zostało dziesięć minut do P V P, więc naprawdę zaczynam się troszeczkę martwić z tego wszystkiego, ale myślę, że jeszcze to jest kwestia czasu, powiedzmy, kiedy natrafię w końcu na jakąś rudę, która da mi powiedzmy z osiem diamentów czy coś takiego, bo fajnie naprawdę byłoby sobie wyplatać set stalowy rzeczami z na przykład obsydianu, nie? Jest! Nareszcie! Diamenty! God damn! Ile ja się ich naszukałem po prostu? Nie no, gadaj, tylko trzy sztuki, naprawdę. Dobra, starczy, starczy. To mi wystarczy. To mi wystarczy na zrobienie sobie obsydianowego miecza. Obsydianowy miecz jest spoko, naprawdę. Ten miecz jest dobry, że tak powiem. I będzie naprawdę spoko. Będzie Sharpness dwa, więc myślę, że kurczę blade się spełni jak najbardziej. Ja oczywiście jeszcze zbieram e, sobie tutaj może troszkę więcej żelaza, bo będę przerabiał je na stal. Już zaraz na waszych oczach zrobię sobie stalowy secior, słuchajcie. Ponieważ zostało mi w sumie tak około sześciu minut do startu P V P, więc czas jak najbardziej taki, żeby kurczę blade może poogarniać sobie jakieś itemy lepiej, um, bo tutaj już raczej nie będzie takich jaskiń po diamenty, chociaż wait a second, tu jest kanion. Jest kanion, w którym ktoś był, ale nie zebrał złota, to jest P po G, okej, nieważne, w każdym razie ja sobie to złoto z chęcią zbiorę, ale moim dzisiejszym celem nie będzie siedzenie jak najdłużej w jaskiniach, bo myślę, że ja i tak nie mam szczęścia później do znajdowania rzeczy w jaskiniach, więc stwierdzam, idę sobie na higher ground, idę sobie na zewnątrz, robię sobie obsydianowy miecz, robię sobie stalową zbroję i idziemy polować na graczy. Tak, to jest, myślę, mój plan na teraz. Taki best plan po prostu. Nic, nic nie może zawieść. Bardzo prosty plan, słuchajcie, czyli wyjść, zabijać graczy i wygrać. Tak jest, także tak jest mój plan, więc dobra, robimy co trzeba, czyli robimy sobie obsydianowy mieczyk, który jest fajny. Robimy sobie też po drodze jeszcze żelazną siekierę, bo ona nam się na pewno przyda jakoś tutaj. Mm, więc fajnie byłoby ją sobie zrobić. No niestety dzisiaj diamenty mi nie dopasiły, więc muszę sobie się zdać na takie gorsze troszeczkę rzeczy. No i bierzemy nasze żelazo i przepalamy je na stal. Przypominam crafting stali, czyli to jest podwójnie przepalane żelazo. Tak, zaczerpnięte z chemii powiedzmy. Mamy trzydzieści dwie sztuki, słuchajcie, i w tym momencie robimy sobie stalową zbroję, która nawiasem mówiąc wygląda przekozacko, jeśli o mnie chodzi, moje zdanie takie prywatne. Wygląda to na pewno całkiem spoko, jak taki rycerz w stalowej zbroi. No i tak sobie myślę jeszcze, że czekajcie, ile mam żelaza? Trochę mało, więc może jeszcze doinwestuję sobie ewentualnie w siekierkę, eh, Boże, nie w siekierkę. Co ja chciałem doinwestować? W kowadło, w kowadło i połączę sobie dwie klaty, biorąc pod uwagę mój level, tak żeby mieć na sobie prota trzy.
Okej, jestem na powierzchni, więc teraz najważniejsza rzecz, którą muszę zrobić, czyli zdobyć jabłca. Mam wysoką ilość złota na pewno, wysoką. Nie, nie, nie wiem, chciałem, co chciałem powiedzieć przez słowo wysoką, ale okej, wbiło mi się po prostu do ust i tak stwierdziłem, że okej, idę w ten błąd, powiedzmy. Mm, mam na sobie Prota trzy oczywiście zrobionego, tak jak zarzekałem się tutaj, że zrobię, więc to jest całkiem przyjemne. Jedyne, co potrzebuję, to już regeneracja zdrowia. No i przydałoby się może zapolować na graczy z diamentami jakimiś. Oczywiście, mam przy sobie obsydian, który z chęcią zużyję sobie na jakieś obsydianowe przedmioty tutaj. Mm, Imo do tego potrzebne mi są diamenty. Żeby zdobyć diamenty, myślę, że można kilować graczy. Nie mam też żadnych pajęczyn, więc to jest na pewno duży minus dzisiejszej strategii, dzisiejszego zagrania, bo na gorsz-, lepszych graczy będzie mi po prostu ciężko zagrać. Za minutę rusza P V P, więc ja w tym momencie oczywiście odpalam, a właściwie wyłączam naturalną regenerację zdrowia, co oznacza, że od tego momentu jest tak właściwie U H C, żeby tak wam stwierdzić. No i kurde co, chciałem wam jeszcze wspomnieć, żebyście zostawili, słuchajcie, łapeczkę w górę, bo sto pięćdziesiąt łapeczek to dla mnie sygnał jawny, że takie długie odcinki wam się podobają, więc polecam serdecznie naprawdę. Motywacja jest przede wszystkim tutaj ważna, żeby tworzyć dalej codzienne treści na tym kanale. Ja się bawię naprawdę świetnie, muszę wam powiedzieć, robiąc te odcineczki dla was, więc mam nadzieję, że równie dobrze wam się je ogląda. No i jeszcze może pytanie o godziny tutaj wpadnie, słuchajcie, które godziny najbardziej wam pasują na odcinki? Czy piętnasta trzydzieści w tygodniu jest optymalną godziną? Bo to jest ważne pytanie ode mnie. Po prostu nie wiem, na którą ustawiać premiery. Tak ostatnio ustawiłem, czy piętnasta trzydzieści, czy może raczej byście chcieli szesnastą, czy coś tego rodzaju. Yy, poruszcie taki temat w komentarzach, prosiłbym nie na premierze i przypominam dalej, że to, co leci na kanale, to nie są live streamy, bo wielu pisze, że o, Cyfer, robisz live'a na YouTubie. Nie, nie robię live'ów na YouTubie i nigdy nie będę robił prawdopodobnie. A są to, moi drodzy, premiery. Także, no, więc można mnie co najwyżej na czacie spotkać na żywo wtedy. Okej, dobra, wiecie co, ja może palę wroty lepiej stąd. Mm, tak sobie myślę, czy on za mną biegnie? Nie, na razie. Okej, więc może ja się troszeczkę tak bezpiecznie oddalę, słuchajcie, z tego miejsca. Ym, dobra, biegnie za mną zdecydowanie, więc ja muszę tutaj taktyczną zamianę zrobić sobie. Nie mam jabłków, więc muszę to rozegrać, kurczę blade, w miarę dobrze. Okej, udało mi się. Super, hicik, pięknie, ładnie. Dobra, lawa próbowana była być tutaj wylana pode mną. Okej, ziomek ma kurczę blade pelerynkę jakąś taką dziwną. Nie wiem, co to jest. Okej. Cyk. Ja bym tutaj taktycznie rozlał lawę mu. Okej, rozłożył się. Rozłożył się jak, jak kurczę Transformers w tym momencie przede mną. Okej. Zarą kurde biście. Szkoda tylko, że pół serca mi zostawił, bo to nie jest dla mnie zbyt dobra sytuacja, biorąc pod uwagę, że tutaj może każdej chwili mi gracz jakiś wjechać w plecy. Jabłek nie miałeś, ty biedaku, po prostu, co ja mogę powiedzieć. Gotikowo, że tak powiem, trochę po, bym tutaj zarzucił. Złota też chyba nie miał. Dobra, jem sobie jabłca, muszę zregenerować sobie zdrowie. I czym prędzej chciałbym przeszukać jego przedmioty, ponieważ on tutaj miał chyba lepszą klatę ode mnie. Ym, co prawda obsydian, kurczę blade, mógłbym nie wyrzucać, no ale dobra, jak już go wyrzuciłem, to go już, kurde, nie będę tryhardował tutaj. Miał obsydianową klatę, okej. Czy prot jeden obsydianowa klata, czyli diamentowa, będzie lepsza od tej?
Nie wiem szczerze, możecie napisać w komentarzu, która klata według was lepsza. Na pewno ją sobie zachowam, bo może nam się przydać, ale ważną rzeczą będzie wzięcie sobie tego miecza. Tak, myślę, że miecz obsydianowy będzie dobrą rzeczą. I muszę jeszcze poszukać sobie więcej, kurczę blady jabłek, bo mam jeszcze na dwa jabłca do zrobienia. No niestety w tym momencie, jak widzicie, z moim zdrowiem nie jest za dobrze, bo wyrwałem całkiem sporo hitów. Myślę, że miał lepszą naprawdę sytuację do wygrania ze mną, więc fartem dosyć wygrałem. Tak, widzę tego gracza, ale ja robię tylko jedną rzecz. Okej. Dobra, ten gracz chyba, chyba ze mną nie chce walczyć, tak sobie sądzę, po tym, co teraz zrobił. Czy z nim wygram, to jest pytanie. Myślę, że mam jakieś szanse, biorąc pod uwagę, że to jest stalowy set tylko i wyłącznie. Nie widzę też żadnej specjalnej broni w jego ręku, chociaż nie trzyma jej, więc może tak być po prostu. Za dwie minuty rusza border, więc to muszę mieć na uwadze. Dobra, mógłbym trochę przyspieszyć, powiedzmy, moją wędrówkę tutaj. Chociaż niewiele mi to dało, szczerze mówiąc. Kurczę blade, ziomek, chodź tutaj, Aleksie, chodź, chodź, chodź. To by mi się przydało, bo może ma on przy sobie akurat jakiś jabłca czy coś. Więc kurde, będę go... Okej, sytuacja jest taka, że jestem w tym momencie w pupce, że tak powiem. Dobra, na szczęście to nie ja jestem w pupce, bo ten gracz się, kurczę blade, tutaj... Ugh, dosyć, kurde, naparczywy jest normalnie. Ja pierdykam. Ja nie wierzę, no strasznie upierdliwy gracz ten Iwo. Masakracja, tu się dzieje jakieś dziwne coś. T P cyferkowy do Iwo. Niestety w tej sytuacji muszę powiedzieć, że zostałem sfokusowany, więc Iwo... <laughs> Powiem tak, może tutaj się coś odbyć niefajnego niedługo. Na przykład dla ciebie, kurczę blade, w stylu ban, bo ja nie lubię fokusu. No ale dobra, już dzisiaj mu odpuszczę, powiedzmy. Rzucę tutaj przedmioty. Jeden kill zdobyłem. Ja jeszcze z chęcią zobaczę, kto tutaj wygrał, słuchajcie. Więc do zobaczenia za chwilę, będziemy się widzieć bliżej samego deathmatchu. Okej, mój oprawca, że tak powiem, ma teraz w tym momencie wymianę ciosów z innym graczem, moi drodzy, z Johnny Polish. Johnny Polish kontra Iwo. Ciekaw jestem, kto z nich tutaj wygra. Widzę, że tutaj, kurczę, ładne hittingi naprawdę weszły. Dwa, chyba czyste hity bym powiedział tutaj w Johna z krytykiem, więc raczej jego życie jest już na takim, powiedziałbym, wylocie. Ująłbym, że to będzie pewnie jakaś ilość, powiedzmy, jedno, dwa serca maksymalnie. Jestem naprawdę ciekaw. Chociaż w tym momencie ucieka, więc raczej, kurczę, blady, tutaj killa może nie być, jeśli będzie cały czas bieg przed siebie. No nie wiem, ja nie wiem, za kogo trzymam kciuki, szczerze, obojętnie mi to. I tutaj wszedł final hit, więc poszedł kill, moi drodzy. Okej, z tego co widzę, Kubos gra typical strategy, czyli jeździ po prostu konno. Ja nawet sobie może tutaj we wezmę, zespektatuję go w tym momencie. Słuchajcie, Kubos bardzo często generalnie ma szczęście do zdobywania siodeł i tak dalej. Więc jak ja tu widzę, no kurczę blady secior wygląda dosyć ciekawie. Połowa obsydianowego, jakieś buty tutaj widzę, to są buty szafirowe, jeśli dobrze widzę. One dają Depth Strider, więc są całkiem spoko do walki na wodzie. No i jest jeszcze jazda konna, także szybkie przemieszczanie się jak najbardziej. To jest mój jakby taki jeden z, powiedzmy, yy, graczy, których obstawiam tutaj do możliwości, słuchajcie, nawet wygrania. Z tego co widzę, w ogóle jest druga wioska, czyli dwie wioski mieliśmy inaczej na terenie naszym. To jest naprawdę świetna wiadomość, bo ludzie mogli zrobić sobie emeraldowe miecze. Tam widzę, że jakiś przeciwnik, kurczę blade, był w okolicy. No ale Kubos chyba na razie nie ingeruje w walkę. Może to i lepiej. Zobaczmy sobie, co robią nasi pozostali spoceńcy. Także T P cyferkowy do Simple Egg, bym zobaczył, co tutaj robi. Simple Egg, kurczę blade, jest na spawnie i ma różową owcę. Okej, różowa owca to fajna owca w sumie.
Nadmienię, że z jej wełny u nas da się robić pajęczyny, więc mm, myślę, że całkiem spoko. No ale dobra, tak to sobie wygląda tutaj u Implka. Border powoli bym powiedział, że idzie, ale idzie bardzo szybko dosyć do środka. Także zbliża się powoli deathmatch, słuchajcie. Co jest sobie zaprzeczeniem tego, co powiedziałem przed chwilą. Mamy też graczy w gorszych uzbrojeniach, jak rzeczy żelazne. Trochę confused, szczerze mówiąc, patrząc, że stal jest naprawdę łatwa do zrobienia. I myślę, że już tyle razy graliśmy, że to na spokojnie raczej da radę. No cóż powiem, ten gracz raczej za dużych szans nie miał. Okej, tu na spawnie toczą się pojedynki. Generalnie Friko walczy z Tehiro, czyli dwóch mocnych graczy przy spawnie toczą ze sobą walki. W ogóle ktoś zbudował jakąś dziwną wieżę tutaj, nie wiem, to się chyba z lawy i wody robi, tak mi się przynajmniej zdaje, bo widzę to już kolejny raz w każdym razie. Tutaj widzę, że Impleczek, kurczę blade, też przybiegł na spawniszcza. Nie wiem, słuchajcie, tu moderatorzy znowu flexują się nawzajem sobą. Nie wiem, niech oni się cieszą sobą nawzajem, nie będę im przeszkadzał może. Ja za to popatrzę, co tutaj robią gracze. Kolejni gracze dobiegają do spawna i widzę, że tutaj stalowe sety mocno dzisiaj wjechały. No, te sety z reguły nie będą włączone, bo są zbyt mocne, no ale wyjątkowo dzisiaj są akurat dostępne. Implek widzę też oswaja sobie koniszcza, także może być tutaj przeciwnik dla Kubosa w formie wyścigu jakiegoś. No cóż powiem, trzymam za nich wszystkich kciuki. Okej, nasz rywal, który nas pokonał, czyli Iwo, ma problemy, ponieważ wjechał w niego przeciwnik, ale tutaj chyba zostanie porobiony. Wiecie co, ja już wiem, czemu z nim przegrałem, bo on trzyma miecz w lewej ręce. Jak można walczyć na lewą rękę? Nie rozumiem tego, szczerze mówiąc. No ale wygrał, tak, żart oczywiście, ja mam nic do leworęcznych, sam prawdopodobnie bym był leworęczny. O, po, kolejna wiadomość o mnie, taka prywatna, super. No ale generalnie co tu się dzieje? Tutaj się dzieje dosyć dużo. Graczy zostało już naprawdę niewielu i toczą się raczej pojedynki, już bym powiedział, o takie zostanie w finale. Border cały czas ściga naszych graczy. Za chwilę zostanie osiągnięty pułap deathmatchu i ruszy już taki ostateczny borderek. Tutaj widzę, że Hero uratował się, zrzucając gracza do kanionu. Właściwie to bardziej do jaskini niż do kanionu, ale okej. Lecą dalej hittingi tutaj. Jeden za jeden. Szczerze mówiąc, tak jak myślałem, wygra Tehiro ten pojedynek. Za to pozostali gracze, co my tutaj mamy? Tutaj widzę, trzymanie higher groundu zostało. Przypominam, limit pięciu kratek w górę od punktu, w którym się jest, jest narzucony. Także żeby za wysoko się nie budować. Ym, tutaj widzę, kurczę blade, koniuszy Implka został zalany wodą. I jest taktyczny odwrót przez Iwo. Koń padł! Iwo, kurczę blade, wjeżdża w Implka. Tutaj taktyczne kładzenie pajęczyn, jedzenie jabłuszka, słuchajcie. Jak to wygląda? No sytuacja, jak widzę, dosyć średnia dla naszego zawodnika. Kubos dalej na koniu, czyli Kubos swojego konia dalej nie stracił i sprawdza tutaj sobie, powiedzmy, co robią jego przeciwnicy. Ja oczywiście uruchamiam już, słuchajcie, border, żeby ruszył czym prędzej do środka, żeby była jakaś presja, powiedzmy, na graczach, żeby tutaj między sobą dalej pojedynkowali się. Iwo wali wiadro. Hmm. To będzie próba wejścia na plecy jakiemuś zawodnikowi, prawdopodobnie. Próba dogonienia Kubosa. No niestety zejdzie na niczym, moi drodzy, muszę powiedzieć, bo Kubos raczej tutaj na koniec sobie szybko odjedzie, ale tutaj Iwo złapał się w pułapkę Implka. Implek, kurczę blady, dwa szybkie hity z siekiery. Trzeci hit. Hit z miecza. Proszę państwa, Iwo jest w odwrocie w tym momencie. Co to się dzieje? Jabłko jest jedzone. Tutaj jak się ma sytuacja? Garbolunio próbował podjechać Implka, ale kurczę blady zwiewa, czyli prawdopodobnie może brak jabłek tutaj wjeżdża.
Implek cały czas dociskany przez Iwo i tutaj pierwszy hit. Hit za hit. Proszę państwa, Implek bardzo ładnie tutaj wyprowadził swoje ciosy, ale finalnie niestety zginął przez Iwo, więc sytuacja się tutaj mocno, powiedzmy, odwróciła, bo Iwo przed chwilą był dociskany przez Implka. Tehiro, który podchodzi do Iwo, wycofuje się w tym momencie do naszej budowli, słuchajcie, do tego pięknego pałacyku. Czy mamy jakiegoś zawodnika tutaj u góry? Nie, to jest chyba nasz moderator. Tak, to jest moderator, więc system V A R tutaj nie jest potrzebny w żaden sposób spra- sprawdzania, czy tu uczciwie jest zagrane na powietrzu. Tehiro, kurczę blade, wyrywa dwa szybkie hity. Hit za hit, Tehiro we własną pułapkę wpadł. To nie jest dobra sytuacja. Iwo wygrywa wymianę ciosów. Pozostali gracze, słuchajcie, tutaj biegają sobie wokół całej konstrukcji. Z tego co widzę, Friko walczy z Kubosem na koniu. Kubos ma strategię podjechać, walnąć, odjechać. Także tutaj jest dosyć, powiedzmy, ciężko z nim. Odpadł Kubos, zostało naprawdę niewielu graczy, słuchajcie. Także ja myślę, że tak, wszyscy trzymają dystans, więc to jest najwyższa pora, żeby wszystkich przeteleportować na środek, tak? Przypominam, że jeśli gra zaczyna za bardzo stawać w miejscu, to wszyscy gracze są teleportowani. Zostało trzech zawodników, słuchajcie. Iwo, Garbolunio i Friko, czyli mamy dwóch przedstawicieli klasy codziennych graczy na zawodnika, który dzisiaj wykazał się, moi drodzy, kurczę blade, dosyć dobrym talentem. Są tutaj pewne przesłanki, że Iwo może oszukiwać, aczkolwiek ja stwierdzam raczej, że gracz jest czysty. Imo jest tutaj definitywna przewaga umiejętności nad pozostałymi graczami. Nie fajnie, jakby się okazało, że ten gracz jest odpalony, ale ja mówię, z mojej takiej perspektywy wygląda to, że ten gracz po prostu jest bardziej utalentowany od po, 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 pozostałych. Po prostu tutaj ładny speed bridge, kurczę blade, wszedł, więc raczej gracz Bedwars to jest jakiś porządny. Garbolunio dwa mocne hity. Czy Garbolunio jakoś to odratuje? Chyba nie! Iwo wygrał, słuchajcie, dzisiejszy event. Ja wam dziękuję serdecznie za oglądanie. Pamiętajcie o łapeczce w górę, zostawieniu subskrypcji, wpadnięciu na pozostałe social media Twitcha, Instagrama, Discorda, drugiego YouTube'a. Do zobaczenia w kolejnym materiale już niebawem. Cześć!